Puławskie Nadleśnictwo zaprosiło mieszkańców na dzień otwarty, który odbył się w minioną sobotę. Wszyscy chętni mogli zapoznać się z tym, jak wygląda praca leśnika od kuchni. Pracownicy Lasów Państwowych pokazali, jak wygląda monitorowanie przeciwpożarowe, a także zastosowanie sztucznej inteligencji w ich pracy. Podczas dnia otwartego odwiedzający tego dnia siedzibę Lasów Państwowych przy Alei Czyżyńskiej w Puławach zapoznali się z pracą Straży Leśnej, a także z narzędziami służącymi do znakowania drewna, jakimi na co dzień posługują się leśniczowie i nadleśniczowie. Nie zabrakło także wskazówek dotyczących na przykład zagubienia się w lesie i co w takiej sytuacji robić. Imprezę podsumował poczęstunek mistrzowska grochówka, a także pieczone kiełbaski wprost z ogniska. Przez cały czas trwania imprezy odbywały się warsztaty tworzenia leśnej biżuterii.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.